Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 wieczorem, wieczór już wiosenny, wtorkowy i w programie Radiowe Tajemnice Świata ze stacji WPNA 1490 AM kłania się pięknie Barbara Choroszy. Zapraszam dzisiaj Państwa do kontynuacji przypomnień przekazów, które od roku 2000 odbiera pani Lucyna Łobos-Braun i przekazuje ludziom przed wielką przemianą na Ziemi. Numer do studia 708 524 9762, numer do biura programu 773 625 1409 i mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com. Przypomnę Państwu numer do biura Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World z siedzibą w Chicago, gdzie należy kierować wszystkie sprawy skierowane do fundacji, do pani Marii Michałek. Numer telefonu jest 773 416 3309. Natomiast e-mail do pani Marii jest następujący: mmichalek66@yahoo.com. Przypominam Państwu, że naszego radia można słuchać na żywo w sieci elektronicznej pod adresem www.wpna1490am.com, jak również w zapisie archiwalnym audycji na kilku stronach, zarówno na niezależnym forum projektu cheops w Polsce, który Państwo wiem, że odwiedzacie często, jak również na stronie missionpharaoh.com oraz Barbara Choroszy radio, kropeczka i tu jest końcówka inna, bo ORG. Przypominam Państwu, że osoby, które pragnęłyby złożyć swój datek, donację na wsparcie misji ratowania Ziemi i ludzi, konto na hasło Mission Pharaoh jest dostępne w banku Bank of America i wszystkich siedzibach tego banku na terenie Chicago i całych Stanów Zjednoczonych. Numer konta jest następujący: 291 008 047 751. Można również przesłać czek albo money order przez adres pocztowy. Adres na Mysteries of the World, adres fundacji pocztowy PO.
Box 345 86 Chicago, Illinois 606 34. Wpłaty swojej donacji można dokonać również przez system elektroniczny, system PayPal zainstalowany na stronie www.missionpharaoh.com i oczywiście na hasło Mission Pharaoh. I dalej poruszamy się w roku 2003, kolejna sesja, teraz już metodą channelingu telepatycznego z Lucyną Łobos. Za pośrednictwem Lucyny Łobos odpowiada na pytania istota duchowa o imieniu Samuel. Witajcie moje dziadki, jestem Samuel i dzisiejszego dnia naszego spotkania będę odpowiadał na zadane pytania. Ale zanim to nastąpi, ta oficjalna forma naszej rozmowy, chciałbym powiedzieć, dlaczego dzisiaj zebraliśmy się tutaj. Otóż sprawa wygląda tak. Wszystkie osoby biorące udział w misji Faraon muszą się poczuć jednakowo odpowiedzialne i ważne. Dzisiaj, moi kochani, będziemy rozmawiać o różnych sprawach, a mianowicie sprawy doczesne, sprawy, które dotyczą bezpośrednio Faraona i naszej misji. Zatem będę prosił o kolejne pytania. Słucham. Pytanie. Jedna ze słuchaczek napisała, że miała sen, że dr Hawas może być zagrożeniem dla całej ekspedycji. Czy tak może być, Samuel? Gdyby to była ekspedycja niepatronowana przez nas, owszem, zagrożenie ze strony Hawasa byłoby ogromne. Ale tej misji my patronujemy i wszelkie większe przeszkody będziemy niwelować. Dlatego nie bójcie się kontaktu z Hawasem. Pytanie. Doktor Hawas nie wierzy w możliwość, że piramida była budowana przez istoty pozaziemskie. Czy to może być przeszkodą? Samuel. Nie tylko Hawas nie wierzy w to, że piramidy były budowane przy pomocy istot z innego wymiaru. Tutaj mało się liczy to, czy on wierzy, czy nie. Fakty przemówią za tym, że piramidy powstały przy wydatnej pomocy innych istot. Samuelu, wszystkie potrzebne działania, szukanie pieniędzy, przekonywanie Hawasa i ludzi mogą opóźnić całą misję. Czy my mamy na to czas? Odpowiedź.
Tego, czego nie powiedziałem przy słowie wstępnym, powiem teraz. Powrócę do tego pociągu i czasu, który jesteśmy w stanie zatrzymać. To, że oczyszczanie będzie przebiegać i przebiega, jest faktem. I kiedy zatrzymamy pociąg, damy odczuć całej ludzkości, na całej ziemi, jaką posiadamy moc. Jeśli zajdzie taka potrzeba, to faraon zaczeka, a wy znajdziecie się w pociągu. I słuchajcie uważnie. Jeśli by upór ludzki był tak ogromny i wy nie zdobędziecie tego nieszczęsnego złota, to ulokujemy was i wasze rodziny w pociągu, a oczyszczanie zacznie się na szeroką skalę. Zrobimy jednak wszystko, żeby jak najszybciej ruszyła ekspedycja. Pytanie. Nie rozumiem, czy mówiąc o pociągu masz na myśli ochronę? Samuel. Ochronę. Dobrze mówisz. Jest to ten symboliczny pociąg. I wszyscy ci, którzy będą w tym pociągu, otrzymają życie. Jeszcze jest czas. Jeszcze coś Rada ustaliła. Ludzie, którzy zaczną otwierać swoje serca, będą otrzymywać znak. Znak na ciele widoczny tylko nam. I też mają szansę przeżycia. Ale w pierwszej kolejności są ci, którzy znajdują się w tym symbolicznym pociągu. Pociąg, nawet kiedy faraon nie ujrzy słońca, a ujrzy, to i tak wiedzie, ale biada ludziom na całym świecie. Słucham. Samuelu, czy w tej sytuacji misja czy ekspedycja do Egiptu w tym roku jest możliwa? Odpowiedź. Tak, jest możliwa. Tylko nawiążcie już kontakt z Hawasem. Otrzymał kilka już klapsów, więc już możecie z nim rozmawiać. Nie sądź, że on o tym nie wie. On już wie, co go dosięgło. I tutaj muszę przerwać przekaz, aby przekazać Państwu tak naprawdę po raz pierwszy komunikat tą drogą. Na internecie jest on już obwieszczony od ponad 2 tygodni. Otóż od prawie 3 tygodni nie ma już na stanowisku dyrektora Najwyższej Rady do Spraw Starożytności, doktora Zahi Hawassa. Nowym mianowanym dyrektorem jest profesor dr Shahin, dziekan Uniwersytetu Archeologii w Kairze, ten sam, który wręczał nagrodę specjalną 2 kwietnia roku 2009 pani Lucynie Łobos za niekonwencjonalne badania, czy też metody badawcze, dokładniej mówiąc właśnie w dziedzinie archeologii na terenie Egiptu. Powracam do słów przekazu. Pytanie, Samuelu, czy ludzie sami mogą osiągnąć duchową świadomość, nie korzystając z waszej pomocy? Samuel, nie mogą. W tej chwili w umysłach ludzkich jest zakodowane tyle zła, tyle nienawiści wobec drugiego człowieka i dlatego sami nie jesteście w stanie dać sobie rady. Musi popłynąć ta pomoc z zaświata. Inaczej, kiedy ręka tych z Oriona się odsunie, wszyscy możecie zginąć. Pytanie kolejne. Co istoty z Oriona mają wspólnego z triadami archanielskimi? Odpowiedź. Jest to pytanie od kogoś, kto ma kontakt z Białym Bractwem. Bo mówiąc waszym językiem, jest to Białe Bractwo. Otóż wyjaśniam osobie, która zadała to pytanie. Na Orionie istoty ludzkie osiągnęły najwyższy stopień oczyszczania, czyli są doskonałe. Natomiast Białe Bractwo zamieszkuje też planetę, ale jest to sfera najwyższa, prawie niebiańska. I są to już istoty duchowe, nie z Oriona. Stamtąd też i ja pochodzę. Jestem z Białego Bractwa. To mamy ze sobą wspólnego. Regularne kontakty i regularna współpraca, czyli Orion i niebiańska planeta. Kiedy misja Faraon, czy ta misja, w której się znaleźliście, będzie zataczać coraz większe kręgi, ludzie, kiedy będą otrzymywać informacje, co ich czeka, będą się zgłaszać do was jak po plaster miodu. I w tym będzie właśnie uczestniczyć, pomagając ludziom zrozumieć życie i po co tutaj jesteście. Kolejne pytanie. Co chciałbyś jeszcze przekazać ludziom, abyśmy im powiedzieli w Twoim imieniu? Samuel, jeszcze chciałbym, żeby padły pytania dotyczące samej piramidy i jej budowy. I tutaj chcę odpowiedzieć na pytanie Lucyny, która miała je zadać. Otóż w hipnozie było mówione, piramida była budowana w nocy. I tutaj zostało zadane pytanie, dlaczego? Chociaż nie lubię słowa dlaczego, odpowiadam. Otóż egipski klimat jest gorący. W dzień byłoby rzeczą niemożliwą budowanie, gdyż byłoby gorąco. W nocy temperatura spada. Najistotniejsze jest to, że obrobiony blok posiadał bardzo wysoką temperaturę i przy dziennej temperaturze i gorącym bloku byłaby niemożliwa budowa. W nocy, kiedy temperatura bardzo spadała, praca była możliwa i woda wylana na gorący blok działała jak spoiwo. Dlatego jeszcze teraz naukowcy się głowią, jakiegoż to materiału używali jako spoiwo. Woda, moi kochani, używali wody.
Także wyjaśniam, dlaczego w nocy, a nie w dzień. I jeszcze nasuwa się wam pytanie, słucham. Czy przy budowie piramidy pomagali Egipcjanie? Samuel, nie tylko. Do pracy przy budowie piramidy zjechali się ludzie prawie z całego świata. Także na placu budowy, przy samej piramidzie, budowali ludzie o różnych kolorach skóry. Egipcjanie w zasadzie ludźmi byli najmądrzejszymi, gdyż jak już było mówione, najwięcej istot z Atlantydy osiedliło się w Egipcie. Największe i najmądrzejsze umysły. Z pokolenia na pokolenie te umysły przekazywały sobie swoją wiedzę. Ale jak już wiesz, to nie bezpośrednio Egipcjanie budowali piramidę. Piramida była budowana przez istoty z Oriona. Egipcjanie nadzorowali pracę i wykonywali wszystkie polecenia. Te wszystkie zagadki, niezwykłości, które spędzają sen z waszych powiek, pochodzą z prostej linii z Atlantydy. Jeszcze będą otwierane przed wami takie zagadki niewyjaśnione i niezrozumiałe, jak kryształowe czaszki i inne. To wszystko pochodzi z Atlantydy. Samuelu, czy szkielet, który został znaleziony w sarkofagu przez Hawasa, czy jest to szkielet z czasów budowy piramidy, czy późniejszy? Samuel. Piramida Cheopsa do momentu, kiedy do niej wtargnięto, była w stanie nienaruszonym. Gdybyście dotarli do podziemi, czyli do poziomu podziemnego i podziemnych komór, znaleźlibyście jeszcze więcej takich szkieletów. Otóż przez te 20 lat ludzie też umierali i było zaszczytem, kiedy taki człowiek został pochowany w piramidzie. Wcale to nie było ciało balsamowane, było tylko tak po prostu złożone. I dlatego to zostało znalezione istotnie z czasów budowy, ale był to zwykły robotnik, nikt ważny. Pytanie, czy przez wszystkie poprzednie lata, przez wszystkie nasze poprzednie życia próbowaliśmy dotrzeć do Cheopsa? Nie. Takiej potrzeby nie było. Czas został ustalony i dlatego spokojnie wszyscy czekaliśmy, aż nastąpi ten wyznaczony czas. I dopiero wtedy, czyli teraz, kiedy ten czas już nadszedł, zaczęliśmy. Zaczęliśmy wybierać, selekcjonować, przygotowywać istoty, czyli wybrane istoty do tej misji wykopania faraona. Słucham.
Samuelu, teraz na świecie jest bardzo dużo jasnowidzów, proroków, którzy przepowiadają takie czy inne zdarzenia, które mogą być w całkowitym konflikcie z tym, co wiemy. Skąd się biorą te przepowiednie? Samuel. Różnie. Wybrane istoty, czyli magowie, jasnowidze, których myśmy wybrali, przepowiedzieli dużo, dużo prawdy. Ale i pojawiają się też fałszywi prorocy. I tym nie możemy zabronić mówienia. Każdy chce zabłysnąć, być pokazany w świetle, poczuć się ważnym. Nie jest ważne to, co powiedział, czy to się sprawdzi. Ważne jest to, żeby błyszczeć. Wiem, że to, co jest mówione wielu razy, nie ma potwierdzenia w tym, co wcześniej zostało powiedziane. Ale powiem inaczej. Z perspektywy czasu, w jakim już jesteśmy my tutaj, wiele z tego, co było mówione, przekazane, już sprawdziło się. Jest nam trochę trudno poruszać się w tym ziemskim waszym czasie. Dlatego mogą powstać przekłamania co do lat. Ale nie ma już przekłamania co do lat 3, 6, 9, 12. I tutaj wszyscy ci jasnowidze są raczej zgodni. Twarde te liczby są już niepodważalne. Czyli to, co najważniejsze, co toczyć się będzie, to te daty wypowiedziane. Samuelu, czy były jakieś inne przepowiednie z przeszłości, które przepowiadały odkrycie Cheopsa wcześniej? Samuel. Nie podana była data, ale powiedział Nostradamus, ten jasnowidz światowej sławy, który tak naprawdę też został odrzucony przez was. Otóż Nostradamus nie operował datami, ale powiedział, zacytuję słowa: kiedy ryba ustąpi miejsca wodnikowi i wodnik obejmie władzę, ludzie znajdą klucz do bramy i brama zostanie otwarta. Przecież nic innego nie miał na myśli, jak tylko miał przekazane piramidę i Cheopsa. Słucham. A jak się to ma do obecnych przepowiedni? Samuel, 12. rok. Wyobraź sobie, tutaj spróbuję uruchomić waszą wyobraźnię. Jak już wiecie, oczyszczanie się rozpoczęło od daty 0. Ma potrwać do 12 roku. Odnalezienie Cheopsa, czyli klucza, ma złagodzić to oczyszczanie. Bo oczyszczanie i tak będzie przebiegało, tylko że łagodniej. Gdy Cheops będzie dalej jeszcze spokojnie spoczywał do 12 roku, to nie trudno sobie wyobrazić, co się będzie działo i co zostanie na ziemi. Tak, że faraon może też ujrzeć słońce w roku 12, ale wtedy na ziemi będzie, oj, mało was będzie, słucham.
Pytanie, wydaje mi się, że zrobimy wszystko, aby to się stało wiele, wiele wcześniej. Samuel. Tak. Nam, tym istotom Białe Bractwo, tak będę mówił o sobie, zależy bardzo na tym, gdyż kochamy was wszystkich i za wasze złe uczynki, i za dobre. Dlatego tak naprawdę to gdyby na ziemi zaczęło się zmieniać, to i w tym złym człowieku można znaleźć iskierkę dobra, iskierkę miłości. Bo tak naprawdę to wszyscy potrzebujecie jednego – miłości. Tylko gdzieś ją zatraciliście i nie możecie jej odnaleźć. Słucham. Samuelu, chciałabym wiedzieć, w jaki sposób wybieracie ludzi, z którymi się kontaktujecie i jak to następuje. Samuel. Tak. Jak my to robimy? Ci ludzie już deklarują się przed urodzeniem, zanim zejdą na ziemię, że chcą współpracować z nami, czyli z Białym Bractwem. I tutaj muszę jeszcze jedno powiedzieć. Istoty ludzkie, kiedy odchodzą z ziemi, to nie idą tak, jak macie uczone, do nieba, tylko znajdują się w tak zwanym świecie przejściowym, jakby poczekalnią przed dalszą podróżą. By do was trafić, do nas trafić, trzeba być zupełnie czystym. I dalej odpowiadam, jesteś sobie takim bytem, pozbawionym powłoki cielesnej i deklarujesz chęć powrotu na ziemię oraz podpisujesz umowę o pracę, że chcesz z nami współpracować w dziele oczyszczania ziemi. Umowa zostaje podpisana, a ty schodzisz na ziemię i tak sobie żyjesz. Jesteście przygotowywani do takiej misji od chwili urodzenia. Ale tutaj jeszcze jedna rzecz jest bardzo istotna. Jak już wiesz, z chwilą zejścia otrzymujecie rozum i wolną wolę. I tutaj bogowie powinni troszeczkę inaczej na to patrzeć, ale jest to już decyzja Rady. Otóż pozwalamy sobie tak wam żyć, rozwijać się, aż kiedy przychodzi czas misji i jesteście budzeni do pracy. Po zejściu na ziemię już jako istoty cielesne dostaliście od życia niezłe cięgi. Jest to słuszne z naszego punktu patrzenia, gdyż żeby teraz pomagać nam i istotom z Oriona, musieliście poznać życie z każdej strony. Słucham. Mam jeszcze pytanie, jaką rolę w misji Oriona Faraon ma najwyższa energia, którą my nazywamy Bogiem? Samuel.
Bóg zlecił ochronę nad ziemią właśnie istotom z drugiej ziemi, z Oriona. Zlecił pomoc w zrozumieniu i rozjaśnieniu umysłów ludzi na tyle, na ile ludzie zdołają to przyjąć. I tutaj powiem coś jeszcze, gdyż pewna osoba powiedziała, że jestem bardzo silnym duchem. To prawda. To ja, ten ogromnie silny duch, jak mnie określiła ta pewna osoba. Jestem istotnie silny, ale nie zły. Gdyby tak było istotnie, to już 500 lat temu nie byłoby istot ludzkich na ziemi. Istotnie otrzymałem ziemię pod zarządzanie, czyli pod pewną opiekę. Właścicielem ziemi i was wszystkich jest istota najwyższa, czyli wasz Bóg. To Stwórca ziemi i wszystkich. To On zleca niektórym istotom dopilnowanie, a mnie przypadła rola ziemia i istoty ludzkie. Skoro posiadam serce, więc zostało wyproszone danie istotom ludzkim jeszcze 1000 lat na to, żeby zrozumieli swoje postępowanie. Także, żeby nie kiełkowała w umysłach waszych myśl co do złego ducha, powtarzam raz jeszcze. Posiadam taką siłę, którą mógłbym zniszczyć w ciągu krótkiego czasu wszystko, co żyje na ziemi, nie ruszając przy tym samej ziemi. Ale lubię, lubię istoty ludzkie i dlatego jest to oczyszczanie. Dlatego wespół z Orionem i istotami staramy się uratować jak największą liczbę rzeszę istot ludzkich. Kolejne pytanie, w jakich sytuacjach mogę używać Twojej osoby i prosić Cię o pomoc? Samuel, jakby to powiedzieć, ważnych. Dla Was w ważnych sytuacjach. W błahych raczej nie czyńcie tego, gdyż pomocy nie uzyskacie. Na przykład przy warzeniu zupy nie wzywaj, kiedy przesolisz. Ale to jest na marginesie. Jeśli uznasz jakąś sprawę za ważną, istotną, to wtedy proś moją energię. Moja energia może być jednocześnie w tysiącach miejsc. Kolejne pytanie, czy po zakończeniu misji Faraon będziemy dalej ze sobą współpracować? Samuel. Tak. Dopiero po zakończeniu misji, pomimo że gromy ciskają pod waszym adresem, nie lękajcie się. Wcale nie mamy zamiaru was zabierać. Tak wyszkolonych pracowników i tak